Witam Was serdecznie w patchworkowym alfabecie. Dzisiaj B jak budować. Słuchajcie, cóż takiego budujemy? No, budujemy dom, rodzinę, rodzinę patchworkową i jest to wyzwanie. Tutaj podstawą jest fundament. Fundament, czyli my dorośli, dwójka ludzi, kochających się ludzi, szanujących siebie wzajemnie, otwartych na nowe i nieznane, ale również szanujących swoją przeszłość. I ta dwójka ludzi, jeśli ich związek jest stabilny, oparty na szacunku i szczerej miłości, to ten fundament jest w stanie wytrzymać tak naprawdę wszystko. A wiadomym jest, że w rodzinie patchworkowej dzieje się, bo to tak naprawdę ciężka praca. Ciężka praca każdego z członków tej rodziny, tej społeczności, ale tak naprawdę największa odpowiedzialność i najwięcej pracy czeka tych właśnie dwóch dorosłych, którzy chcą zbudować dom, stworzyć rodzinę. W tym wypadku rodzinę patchworkową. I powiadają, z czym ja się nie zgadzam, że często te negatywne doświadczenia bardzo rzutują w rodzinie patchworkowej na wszystkich członków. Mówię o negatywnych doświadczeniach, czyli tych takich porażkach, które ponieśliśmy w przeszłości, o tych doświadczeniach, które spowodowały, że my mogliśmy się poznać, czyli o tych nieudanych próbach budowania domu. Dlaczego się nie zgadzam, że mają wpływ? Dlatego, że tak naprawdę ludzie dojrzali z takimi, a nie innymi doświadczeniami wiedzą, czego chcą, czego szukają, wiedzą, jakich błędów nie popełnić i czego oczekiwać. Mają świadomość, że tworzenie domu i rodziny to praca. Mają świadomość, że to wszystko się opiera na akceptacji, zrozumieniu drugiego. Sami wyciągamy wnioski i wiemy tak naprawdę, co było źle. Dlatego uważam, że właśnie my, ludzie w dojrzałym wieku, często już właśnie z potomstwem, tak naprawdę mamy świetne podstawy, by budować dom.
Nie ujmując szalonej miłości dwudziestolatków <laughs> i tak naprawdę znam wiele par z bardzo długim stażem, szczęśliwych, spełnionych, którzy wybudowali i te domy są do dziś bardzo stabilne. Jak najbardziej. Natomiast myślę, że u nas to doświadczenie pozwala tak naprawdę na budowanie rodziny stabilnie. Wiemy, ile wymaga to czasu, ile wkładu pracy, znamy swoje oczekiwania względem partnera, partnerki. Także jesteśmy przygotowani. Doświadczenie życiowe pozwala nam stworzyć stabilny dom. I taki potencjał powinniśmy wykorzystać. Ja nie mówię o sytuacjach, przez które jesteśmy obciążeni i niejednokrotnie jest pomoc potrzebna psychologa, bo faktycznie nie mamy tej gotowości i nie ma w nas tej sprawności, by dzisiaj rozpocząć budowanie domu. I jest wiele takich przypadków i tu faktycznie należy podjąć terapię, poszukać wsparcia. Ale ja mówię o ludziach dojrzałych, którzy wyciągnęli wnioski, którzy wiedzą, czego chcą, pragną rodziny i spotykają na swojej drodze osobę, która myśli podobnie, <laughs> również chce rodziny, ma również swoje doświadczenia i dokładnie wie, czego chce. I dwójka tych dorosłych okazuje się, że chce wspólnie jednego – domu, rodziny, zbudować jeszcze raz. Jeżeli do tego wszystkiego przyjdzie miłość, tak jak powiedziałam, szacunek, otwartość na nowe i będziemy grali jak team do jednej bramki, to mamy przeogromne szanse na zbudowanie domu, domu ciepłego, gdzie jest akceptacja, szacunek, ciepłe uczucia, z czasem może i miłość między wszystkimi jej członkami. Także pamiętajcie, że tutaj w budowaniu rodziny patchworkowej to my dorośli jesteśmy fundamentem, to na nas dorosłych tak naprawdę spoczywa ogromna, ogromna odpowiedzialność i Mamy ogromne szanse właśnie przez to doświadczenie i przez te nawet negatywne sytuacje, zdarzenia z przeszłości, bo one nas wiele nauczyły i jesteśmy silniejsi. I mamy wiedzę, czego chcemy, a czego nie. Powiem więcej, jak uniknąć niektórych zdarzeń czy sytuacji, bo już je przerobiliśmy. Pozdrawiam Was patchworkowo-kolorowo. Dziś dość krótko, choć tak ważny temat, ale jeszcze pewnie nie raz wrócimy do podstaw budowania rodziny patchworkowej. Pozdrawiam.